Szybki przeskok w czasoprzestrzeni i znajdujemy się w kolejnej kategorii, która miłuje i rytmy, i rymy, czyli mówiąc krótko, hip-hop.
Album roku hip-hop. Łona Konieczny Krupa. Taksi. Problem. Problem.
Z Polski i mam łukie siły.
Tato Hemingway. Jeden łażący oświetlenie.
Z Duchem Świętym jak
Włodi. Hip-Hop Ultras.
Saga trwa. Jeden mach, znikam za nim.
Zdechły Osa. Breslau Hardcore.
A z nami wręczający nagrodę w tej kategorii piękna Rosalie i nie mniej piękny prezes SPAW-u, czyli Maciej Budak. Dzień dobry Państwu. Dobry wieczór. Publiczność wiwatuje na wasz widok.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę wręczyć dzisiaj tę nagrodę w kategorii hip-hop, ponieważ hip-hop jest gatunkiem, dzięki któremu moja przygoda z muzyką w ogóle się zaczęła.
Ja również się bardzo cieszę i muszę Państwu wytłumaczyć, dlaczego panowie przystąpili. Otóż na wszelki wypadek, ponieważ jeden z nominowanych zespołów tworzą trzej artyści, a my musimy być gotowi na każdy debiut. Przejdźmy może bezzwłocznie do ogłoszenia tegoż właśnie werdyktu.
Silnoręki Macieju, rwij kopertę.
Zwycięzcą dzisiaj
Ręce drżą.
Zwycięzcą jest...
Łona Konieczny Krupa Taksi!
Przydały się.
Panowie, zapraszamy, a ja wam serdecznie, drodzy Państwo, polecam ten album. Opowieść o życiu taksówkarza wyśpiewana i wyrecytowana z niesamowitą liryką w tle, bo tacy oni właśnie są. Poeci hip-hopu. Panowie, tam nie w podgrupach proszę się kokosić, tylko tu przyjść do mnie, nie bać się mnie. Ja tylko tak wyglądam groźnie. Tu są mikrofony naszykowane. I jak bardzo czujecie teraz wzruszenie?
Dobrze, dobrze. Po pierwsze, chcielibyśmy powiedzieć, Andrzej Konieczny, właśnie dostałeś drugiego Fryderyka Rejaszu.
Oj tak.
A po drugie, chcielibyśmy podziękować wszystkim, którzy nam pomogli przy tej płycie, czyli Zuzannie Głowackiej za to, że w ogóle bez niej ta płyta by się nie udała, Jackowi Antosikowi za to, że ukręcił wspaniałe brzmienie wspólnie z Andrzejem Koniecznym, Mariannie i Kubie za wspaniałą ramę graficzną, Kubie, Wojtkowi, całej ekipie Kinomotiv, Kiziewiczowi, Pawłowi za wspaniałą opowieść wideo, ekipie z Def Jamu, czyli Kamil Licewicz-Kołodziejski, Witek Michalak, SL for Life. Bardzo dziękujemy.
Dawid Kałuski.
Dawid Kałuski, Brynda, dzięki za koncertowość tego.